Jak przeprowadzić kontrolę rozliczeń w Rachmistrzu nexo PRO? Jeśli chcesz dodatkowo weryfikować rozliczenia dokumentów, to z Rachmistrzem nexo PRO jest to możliwe. W tym celu przejdź do modułu rozliczenia, rozrachunki, sesje rozliczeniowe. W widoku sesji rozliczeniowych masz możliwość przefiltrowania danych przy użyciu filtrów dostępnych nad tabelą. Pamiętaj, że po wybraniu więcej zobaczysz dodatkowe filtry, z których również możesz korzystać. Widoczne rozliczenia możesz przeglądać oraz drukować. W podglądzie sesji w stopce widoczna jest wizytówka, dane podstawowe oraz rozliczenia.